Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusowi. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Weronika z kobiecą wrażliwością dostrzega cierpienie Jezusa, ciąga ręce i chustę w Jego stronę. Bóg człowiek otrzeć łzy bólu i cierpienia. Przyjmuje z pokorą i wdzięcznością jej wsparcie. Mężu, czy ocierasz łzy twojej żonie? Czy dostrzegasz jej cierpienie, smutek? Czy nie ignorujesz go jako babskiego lamentowania? Czy potrafisz pochylić się nad nią i wsłuchać się w jej ból, w jej potrzeby, tak jak uczyniła Weronika wobec Jezusa? Czy mówisz jej, że ją kochasz, że jej potrzebujesz, że jest dla ciebie ważna? Jezu, ufam Tobie. Naucz mnie wrażliwości serca, która dostrzeże niewypowiedziane cierpienie i otrze niewylaną łzę. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Któryś za nas cierpiał rany.